Witam wszystkich serdecznie. Hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. Także niedziela. Oddział dzisiaj leci 520 km Seevetal. Ciekawe, jak im to pójdzie. Na razie jest godzina wpół do ósmej. Niebo bezchmurne, wiatru nie ma. Delikatnie tam 10, 5-10 km na godzinę się kręci w tą we w tą. Gołąbki wypuścili o 5:50. Także trzymam kciuki za kolegów i niech im schodzą się wszystkie. Mamy tutaj przy młodych. Tak młode wyglądają. Tu są jedne, tutaj drugie. O. Ale nie jest źle. Młode bardzo chętnie latają, odchodzą wysoko. Godzinkę spokojnie sobie chodzą. O, tak jak widać, ja to wczoraj już anteny przekładałem. Od starych tu. Mówię, muszę to przełożyć, bo w tej woliery w zeszłym roku na młode nie miałem, a tą antenę jednopolową. I na pewno jakiś kabel będzie brakował. To trzeba będzie zamówić, mówię, żeby był czas, bo ja tam nie lubię nic na ostatnią chwilę. Także mi brakuje. To muszę dzisiaj zamówić, albo tak sobie pomyślałem, że tu sobie skrzynkę zrobię i nie będę musiał nic tam działać. Także młode. Już tu byłem o godzinie parę godzin temu, o 6. W takim małym kubeczku dostały. No. I cały czas je trzymam tak, żeby były najedzone, a zarazem głodne. Bardzo trudno to jest, ale nic nie poradzimy. O. Widzą, że już nie mam kubeczka. Już nie mam kubeczka i o, tak wyglądają. Wejdziemy, zobaczymy. O. Mówię, piórka, ten pyłek taki, ten puch. Pał. Dzień w dzień, po 14-15 razy jak tu wchodzę, to na to patrzę, czy coś się nie dzieje, bo to trzeba obserwować. <coughs> Tu jaką karmę daję młodym.
Tu mają, o. Ja sobie przechodzę. Kubeczek ja mam odważone, nie? Kubeczek. Jak widać tu, o, co poszło. Zagadka. W komentarzach proszę napisać, co tu poszło na karmę. Po czym to może być? <laughs> No to u mnie tego dużo idzie. Sama natura. Idziemy do drugich młodziaków. O. Tam otworzę już. Tu mam pozamykane, tam mam otwarte, że z lotu jak jakiś doleci, żebym go widział. <coughs> O. A tutaj to zupełnie widać, co się dzieje. I tak ma być. Tak ma być. Rękę będę wkładał tutaj, o. A co jest? Tak ma być. Wszystkie mają być żwawe. Wszystkie mają być ruchome. Jakiś z boku gdzieś tam będzie któryś, to zaraz idzie na bok. To jest zakumały, że nie ma nic. Zakumały, że nie ma karmy. I poszły sobie na wolierkę. Że widać, żwawe wszystkie są tam. Nie ma, że któryś coś tam przymyka oczy, czy tam, czy co się dzieje, nie ma. To trzeba obserwować, bo jak tego nie zaobserwujemy, no to może być nieciekawie. Może być nieciekawie. No to otworzymy. Ziół mam tu napakowane tam do góry. Nie widać, tam do góry leży dużo wrotyczu. Dużo lawendy tam do góry jest wrzucone. A i tak mi latają takie jakieś przeciny. Takie te ma te ćmy czy spożywcze. Cholera wie. Co tu jest? Tu też mam nawet, o. Wczoraj mi żona przyniosła lawendę, postawiłem. Tutaj lawenda wisi cały czas. Zapach jest. No i tak to tam. Robaków żadnych nie ma, tylko te cholerstwa takie.
A nie będę im tu psikał, bo nie chcę. Gołębiom to na pewno nie szkodzi, bo obserwuję gołębie. Mi to przeszkadza bardziej. A nie chcę tutaj gołębnika psikać jakimiś chemiami, żeby sobie pomogę, że tego nie będzie, a gołębiom mogę zaszkodzić, bo wolę, niech sobie tu tam jeszcze tam może z tydzień to tego nie będzie. W zeszłym roku odkurzaczem to wciągałem, ale jestem ciekawy, czemu to jest i tylko w tym gołębniku. Bo tam obok w rozpłodzie tego nie ma i tu u młodych też tego nie ma. Są klatki moje treningowe, tamte samczyki. Samiczki poszły na wolierkę. Także coś z tego będzie. Weźmiemy kubeczek, im tam sypniemy już. Młodsze, bardziej takie głodniejsze. Miałem wczoraj sprzątnąć. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O. To się gotuje. Idą na karmę, jak nie wiem, no zdrowe są. Takimi kubeczkami jak przejdę, powiedzmy te 2,5-3 godziny, no to one tam zjedzą po 16 na łebka. I wiecznie są takie, wiecznie jest to samo, ale fajnie mi to wychodzi. No bo gołąbki w ręcach nie są chude, nic. Karma zawsze wyjedzona. Jak otworzę, no to nawet kółka nie robią, ich nie ma. Jak przyjdą, jak wypuszczę, to wlot jest tak zamknięty. One odejdą, nie ma, ja nie zdążę z gołębnika wyjść, to ich nie ma. Wychodzę z gołębnika, zaraz wloty tak robię, żeby był zamknięty, żeby tego żółtego koloru nie widziały.
I obserwuję bacznie, czy nadejdą. Tam idę sobie zrobić kawkę, siedzę sobie w altance i jak przylecą, no to otwieram. Mogę otworzyć? Mogę. Otwieram wylot i jest tak. Widzą też żółty kolor z powietrza, to się wbijają od razu. Nieraz jest tak, że muszę powiedzieć chodź, chodź, jak usiądą na dach. Ale jak idę już tego, a tak zazwyczaj to idą z góry w dziurę od razu. Ktoś by powiedział, że głodzę czy coś. Nie, nie głodzę, tylko chcę mieć zdrowe gołębie, bo bardzo łatwo się sypie całe koryto, a przychodzą upalne dni i ten gołąb już nie dajemy mu możliwości na wyzdrowienie. Coś mu tam będzie zalegało, czegoś nie strawi i już jest wszystko gotowe, także lekko kilka razy przejść, chcesz dać więcej, to przejść kilka razy. Rozłóż to na 2 godziny, także gołębie będą najedzone, ale będą głodne i to o to chodzi właśnie przy młodych gołąbkach, nie? Bo to stare, a młode to jest dzień do nocy. Także ja tak właśnie tego, dużo jogurtów, aktimelków, dużo takich tych. Nie patrzę to na jakąś laktozę, bo to jest bzdura. Muszę mieć na białą jogurt naturalny, 2 łyżki chrzanu. Także tam nie będę tego mówił, bo za chwilę ktoś tam się będzie unosił tutaj i głupoty pisał. Oczywiście wybaczam z niewiedzy swojej. Nie mówię, że ja wiem, ale robię. Gołębie hoduję całe życie. Raz powiedzmy tam w 2022 roku byłem, że tak powiem, zarobiony. Adeno mnie dopadło. Nie zauważyłem po prostu, może by nie było, ale nie zauważyłem gołąbków, że coś się tam łapie. I wtedy zaszczepiłem. Byłem umówiony z kolegą, też byłem zarobiony, że tak powiem. Mało obserwowałem wtedy. No i w 2022 roku to będę pamiętał. Miałem te cholerne adeno raz w życiu. Wiedziałem, że nigdy w życiu już nie dopuszczę, chociaż nieraz to jest siła wyższa. I nie chcę. Wolę 2 godziny poświęcić i chodzić i sypać, niż później mają mi zdychać i mam leczyć i już jest po sezonie, że tak powiem. Bo teraz wtedy z 2002 roku to mam w gołębniku, wtedy też miałem 70 czy ileś młodych, teraz jest 90. I 2022 rok, no to mam jednego gołąbka jako trzylatka. Także nie chcę tego adeno. Tak to nie miałem, 4 latki są, dwulatki.
O. I tak sobie będę chodził i one tą miskę sobie zjedzą. No to jest dużo karmy. I one będą cały czas takie głodne, cały czas. A wiebią, że tak powiem, bardzo dużo. Tak, na młodego to jest tyle, to pójdziemy tu. One widzą, one telefonu się boją. Ale będzie komenda. Chodź, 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 chodź. Już się dzieje Armagedon. O, karmik, jejku, spałem. Karmik już wyczyszczony do pełni, do końca. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Armia! Armia! O. Szukać miejsca, szukać, szukać. Szukać dziurki tam wszędzie. O. Trochę pograją o dno karmnika. Także jest wszystko zjedzone. O, te już czekają. Bo nauczone, że przyjdę zaraz. I tak sobie chodzimy i karmimy. I no tak za którymś razem pójdę, to nie ma tego szwągu już. A za pierwszym razem, no to już sypię pół kubeczka na przykład. One już wiedzą i idą, o. Co jest? Armia, ale daj tam mi tutaj nasypać. No. Tu się ma gotować. Tu się ma gotować. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tu się ma gotować. Także kiedyś ktoś mi tam napisał, kolega, że mam pokazać, co daję młodym, jakie triki, no to takie triki kubeczkowe. Najlepiej tylko człowiek by musiał być na emeryturze, żeby miał więcej jeszcze czasu. No to bym taką, powiedzmy, 16, 16, 32 gramy dziennie przy młodych. To tak bym sobie rozłożył na cały dzień, południe i delikatnie, by jeszcze lepiej wychodziło. Teraz machniemy. O, i karma jest, to nie ma.
Taka karma lotowa. No to mam parę worków i mieszam tam swoją karmę. Ryż pady, jęczmień. To podstawa u młodych. Trochę czarnego owca. No wszystko to, co młody potrzebuje. O, tu już jeden łazęga już ma dosyć. O. Jeszcze tam poszedł. No i tak karmimy młodziki. Przyzwyczajamy do klatek. Że na noc są łapane. Na noc są łapane w klatkach, rano wystartują z klatek. I tak to działa. O. Tamten to mnie zadziwia, ten młodziak. Nie widać, bo słoneczko. No jest. Normalnie on tu tak już tak od miesiąca to tak na kicie jeżdża, że tak powiem. Tamten pstry. Tam tylko samce usiądą i będą się gruczeć, będą się zrzucać. Także nie zanudzam. Takie obchody sobie tu będę robił kubeczkowe. Teraz pójdę sobie na chwilę do domciu. Za 15-20 minut przyjdę sypnąć im tutaj. O. I młodziki naprawdę więcej nic nie potrzebują. A tak to im napakujemy. Ciepły dzień. One siedzą skurczone, bo mają problem z trawieniem. Rzeczywiście tam mają tam ten mój eliksir zdrowia. Tak sobie to nazwałem, sam sobie to wymyśliłem, tak to powtarzam. Na razie nic nie mówię, co to jest. Jeżeli ktoś tam chce zgadywać, że to orzechówka, to mogę go zapewnić, że to nie jest orzechówka. To jest, pokażę. O, to jest to. Cała butelka była. O.
Zobaczymy, jak przyjdzie pierwsza kabina. Chyba 10 za miesiąc, w przyszłym miesiącu 10 mamy pierwszą kabinę treningową. Jak dobrze pamiętam. 24 mamy pierwszy lot konkursowy w przyszłym miesiącu. Troszeczkę późno to się odbywa, bo to znowu będziemy o wrzesień zahaczać, tam połowę września. Ale mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie i będziemy zadowoleni. Starych też tu trochę dochodzi. 25 sztuk ich jest. Na pierwszy lot wkładałem 42. Z tych 42 przelotowanych jest 25. Po piątym locie przestałem lecieć. Mam tam, nie będę się tłumaczył, że coś tam, coś tam, po prostu przestałem lecieć. I bardziej uszanowałem gołąbki niż wynik, bo gołąbki, te co zostały, te co są, to nie mówię o rocznych, o tych starych, te co są, to są fajne gołąbki. Wiem, jak latają i nie chciałem po prostu ich stracić. Ja gołębie w tym roku jakoś tak mówię, że giną bezpowrotnie. Czteroletko fajną straciłem i tak mnie wszystko uderzyło do głowy, żeby już tak, jak tamta zginęła, czterolatka po maratonach, po pięćsetkach fajnych, to już nie chciałem żadnego więcej stracić i powiedzmy przerwałem, bo widzę, co się dzieje u kolegów, wszędzie, czy tam w innych województwach. Gołębniki są wyczyszczone. Mało kto jest taki, żeby był tam mocno zadowolony ilościowo mi chodzi. Tam nie mówię o jakichś mistrzach, o jakichś miejscach, broń Boże. Też tu leciałem, powiedzmy, w czołówce jakiejś tam i przyszedł ten lot. Wtedy to mówiłem, że się będą odbijały mi od schodu i tak było i tak się później troszeczkę zdenerwowałem, ale na spokojnie podjąłem decyzję, żeby nie w nerwach, nie nic. To ma cieszyć, a nie denerwować. Także nie zanudzam. Miłej niedzieli. Do następnego odcinka. Dobry lot. Pozdrawiam.